Dzień dobry, witajcie, tu Iwona. Moi drodzy, chciałabym Wam zakomunikować, że lada moment, za kilka lub kilkanaście godzin, tak obstawiamy, na świecie pojawią się nowe mniamniamki. Mniamniamki E, jak elfiki. W Bogoloco wszystko już jest przygotowane do porodu. Bogusia wyposażyła porodówkę we wszystkie potrzebne sprzęty. Jest materac do rodzenia, jest waga, termometr, odsysacz, podusia grzejąca dla maluszków. No wszystko, słuchajcie, czeka w gotowości. My też czekamy w gotowości. My, czyli Bogusia, Edzia i ja. Edzia ma na szczęście urlop, a ona jest bardzo ważnym ogniwem podczas porodu, bo zawsze jakoś uspokaja tę rodzącą sunię, potrafi ją wymasować i wyczuć, czy właśnie idzie kolejny maluch. Dzisiaj po takim dawnym zagajniku, który właśnie w dniu dzisiejszym sąsiedzi przeorali, przechadzał się bocian i kiedy z Bogusią poszłyśmy na spacer, to zobaczyłyśmy tego bociana i mamy nadzieję, że on rzeczywiście zwiastuje szybki poród. Mirka dzisiaj od rana już nie je, spadła jej temperatura ciała, więc to są oznaki porodu. W zasadzie nie rusza się, troszkę się przemieszcza, układa się raz na jeden, raz na drugi bok. No mam nadzieję, że zacznie się akcja porodowa wieczorem albo nad ranem, no bo też fajnie by było, żeby ten pies się za długo nie męczył. Im szybciej ten poród przyjdzie, tym szybciej się skończy. Pani doktor na USG orzekła, że będzie 8 maluchów plus minus 1. Zobaczymy. Ile ich będzie, tyle będzie, oby tylko <laughs> były zdrowe. Moi drodzy, trzymajcie kciuki. Jak tylko maluchy pojawią się na świecie, na pewno się o tym dowiecie. A ja póki co muszę jeszcze trochę popracować i rzeczywiście czekam troszkę w niepokoju na telefon od Bogusi, żeby gnać do niej i wspierać w porodzie. Dzięki za wysłuchanie. Zapraszam do komentowania, do subskrybowania kanału i mam nadzieję do usłyszenia. Pa, pa.